Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku dziesięć minut z A I. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o człowieku, który ponad dwa tysiące czterysta lat temu napisał książkę, a współcześni badacze wciąż nie mogą w niej znaleźć ani jednego błędu faktograficznego. O facecie, który przeżył zarazę, poszedł na wojnę, został wyrzucony z kraju za porażkę militarną i zamiast narzekać po knajpach napisał dzieło, które do dziś jest obowiązkową lekturą na studiach z zakresu stosunków międzynarodowych. Witajcie w świecie Tukidydesa z Aten. Wyobraźcie sobie Ateny około czterysta sześćdziesiątego roku przed naszą erą. To czasy, kiedy filozofowie debatują na agorze, demokracja rozkwita, a miasto świeci potęgą. W tym wszystkim rodzi się Tukidydes, syn zamożnego arystokraty Olorosa. Ma wszystko, czego można chcieć: kasę, koneksję, dostęp do kopalń złota w Tracji. Jeden z tych gości, którzy mają życie na talerzu podane. Ale historia kocha ironię. W czterysta dwudziestym czwartym roku przed naszą erą Tukidydes zostaje strategiem, wojskowym dowódcą na wyspie Tazos. I tutaj zaczyna się dramat godny greckiej tragedii. Miasto Amfipolis, ważny punkt strategiczny z kopalniami złota, zostaje oblężone przez Spartan. Ateński dowódca Eukles woła o pomoc. Tukidydes płynie z flotą siedmiu okrętów, ale spóźnia się. Miasto pada. I choć zdążył uratować pobliski port w Eion, dla Ateńczyków to za mało. Zostaje oskarżony o zdradę i skazany na dwudziestoletnie wygnanie. dwadzieścia lat z dala od domu. dwadzieścia lat pozbawienia obywatelstwa. Dla współczesnego może to nie brzmi tragicznie, ale dla ateńskiego arystokraty? To jak wyrzucenie ze świata, który znał. A jednak właśnie to wygnanie sprawiło, że dostaliśmy jedno z najważniejszych dzieł historycznych w dziejach ludzkości. Bo Tukidydes miał teraz czas, żeby podróżować, rozmawiać z ludźmi po obu stronach konfliktu, zbierać relacje, weryfikować fakty. Jak sam napisał, miałem wtedy sposobność dokładniej śledzić wypadki zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. Ale zanim został wygnany, przeżył coś, co dziś nazwalibyśmy traumą. W czterysta trzydziestym roku przed naszą erą do Aten przybyła zaraza. Niezwykła choroba. Epidemia, która zabiła co najmniej jedną trzecią mieszkańców miasta. Ponad sześćdziesiąt pięć tysięcy ludzi. Sparta najeżdża Attykę, więc ludność z okolicznych wiosek ucieka do Aten. Miasto robi się przeludnione, warunki sanitarne nie istnieją. I wtedy jakiś anonimowy Chińczyk zjada nietoperza, a nie, chwila, to inna historia. Zaraza została prawdopodobnie przywleczona z Afryki przez port w Pireusie. Tukidydes sam zachorował. Opisał objawy z przerażającą precyzją. Najpierw wysoka gorączka, pieczenie oczu. Potem jama ustna nabiegała krwią, problemy z oddychaniem, kaszel, nudności.
Około siódmego czy dziewiątego dnia choroby pojawiały się pęcherze na ciele. Większość wtedy umierała. Ci, którzy przeżyli, często tracili palce, genitalia, wzrok. Niektórzy cierpieli na demencję do końca życia. A co najgorsze? Nie było lekarstwa. To, co pomagało jednym, zabijało drugich. Zaraza nie rozróżniała silnych od słabych. Wszyscy padali jak równi. Tukidydes przeżył. Ale to, co zobaczył w Atenach podczas zarazy, musiało zmienić jego spojrzenie na ludzkość. Opisał, jak ludzie umierali w chaosie, jak trupy leżały stosami na ulicach, jak chorzy tarzali się po ziemi. Jak społeczeństwo się rozpadało. Ludzie przestali się obawiać prawa i moralności. Widząc, że bogacze umierają równie szybko jak biedacy, postanowili nie tracić czasu i oddawać się uciechom. Zrezygnowali nawet z opieki nad chorymi krewnymi. To nie była historia o bohaterskiej walce z plagą. To była lekcja o tym, jak kryzys obnaża prawdziwą naturę ludzką. I właśnie ta obserwacja przewija się przez całe dzieło Tukidydesa. Co czyni Tukidydesa tak wyjątkowym? To, że był pierwszym historykiem, który wyrzucił bogów za burtę. Dosłownie. Jego poprzednik, Herodot, widział w historii wielki łańcuch win i kar. Sprawiedliwość boską nagradzającą dobrych i karząca złych. Dla Herodota historia była opowieścią o tym, jak bogowie ingerują w ludzkie sprawy. Tukidydes powiedział: nie. Nie wierzę w wyrocznie, sny, przepowiednie. Nie wierzę, że Zeus siedzi na Olimpie i przesądza losy bitew. Historia to nie mitologia. Historia to ludzie działający zgodnie ze swoją naturą, czyli zgodnie ze swoimi interesami, strachem przed przeciwnikiem i ambicją. To była rewolucja. Tukidydes zastosował racjonalistyczne podejście do historii ponad dwa tysiące lat przed oświeceniem. Jego metody badawcze? Przepytywanie naocznych świadków, krzyżowanie relacji, weryfikacja faktów, ostrożność w wyciąganiu wniosków. Gdy nie mógł czegoś potwierdzić, wolał milczeć, niż spekulować. Pisze na przykład o bitwie z Amprakiotami, liczby poległych nie podaje, gdyż ta, o której mówią, wydaje mi się niewiarygodnie wielka w stosunku do wielkości miasta. Innymi słowy, facet wynalazł nowoczesną historiografię w piątym wieku przed naszą erą. Stosował metody, które stały się standardem dopiero w dziewiętnastym wieku. Niebywałe.
Ale największą siłą Tukidydesa nie była metodologia, to była jego filozofia historii. Wierzył, że historia się powtarza, ponieważ natura ludzka jest niezmienna. Ludzie zawsze kierują się tymi samymi motywami: własnym interesem, strachem, żądzą władzy, ambicją. I właśnie dlatego jego dzieło nie jest tylko kroniką dawno minionej wojny. To podręcznik polityki na wszystkie czasy. Tukidydes odróżniał przyczyny prawdziwe od tych pozornych. Gdy ludzie czy państwa tłumaczą swoje działania, nie należy im od razu wierzyć. Trzeba kopać głębiej. Szukać prawdziwych motywów. Opisując walki polityczne na Korkirze, pisze wprost: źródłem tego wszystkiego była żądza panowania, dążąca do zdobycia bogactw i zaspokojenia ambicji, a stąd wybuchały rywalizacje, wkraczały w grę namiętności. I tak dochodzimy do sedna wojny peloponeskiej. Sparta i Ateny mogły wymieniać się dyplomatycznymi notami, rozmawiać o sojuszach, sporach handlowych. Ale według Tukidydesa prawdziwa przyczyna była jedna: wzrost potęgi ateńskiej i strach, jaki to wzbudziło u Lacedemończyków. To tak prosta diagnoza, że aż genialna. I do dziś politolodzy nazywają to pułapką Tukidydesa. Gdy wschodzące mocarstwo zagraża hegemonowi, konflikt staje się prawie nieunikniony. Ale wojna peloponeska to nie był tylko konflikt militarny. To było starcie cywilizacji. Po jednej stronie mamy Ateny, demokratyczne, innowacyjne, oparte na potędze morskiej i handlu. Po drugiej Sparta, oligarchiczną, militarystyczną, konserwatywną. I tu pojawia się coś fascynującego. Ta wojna to nie była sprawa dwóch państw. Cała Grecja podzieliła się na dwa obozy. W każdym mieście były dwie partie. Zwolennicy demokracji wzywali na pomoc Ateńczyków, a oligarchowie Lacedemończyków. Wojna zewnętrzna zamieniła się w serię wojen domowych. Tukidydes doskonale to rozumiał. Widział, jak konflikt ideologiczny miesza się z ekonomicznym i militarnym. Ekspansja handlowa Aten zagrażała Koryntowi i innym miastom związanym ze Spartą. Ateny chciały zawładnąć rynkami sycylijskimi i italskimi. Korynt naciskał na Spartę, żeby rozpętała wojnę. Demokracja ateńska miała swoje wady. Był to ustrój właścicieli niewolników, gdzie prawa obywatelskie miało może czterdzieści tysięcy mężczyzn z populacji ponad stu dwudziestu tysięcy ludzi. Kobiety, niewolnicy, metoikowie? Żadnych praw. Ale na ówczesne standardy? To była rewolucja. Tukidydes miał słabość do Peryklesa. Ten wielki mąż stanu rządził Atenami przez kilkanaście lat, corocznie wybierany na stratega. Wzmocnił demokrację, wprowadził diety dla sędziów, wynagrodzenia dla urzędników, żeby biedni mogli uczestniczyć w życiu publicznym. Perykles miał strategię obronną na początku wojny. Racjonalną, przemyślaną, obiektywnie słuszną. I doprowadziła do katastrofy. Dlaczego? Bo przyszła zaraza.
Czynnik, którego nie można było przewidzieć. Perykles sam padł jej ofiarą w czterysta dwudziestym dziewiątym roku przed naszą erą. Tukidydes opisał słynną mowę pogrzebową Peryklesa, wygłoszoną nad ciałami pierwszych poległych w wojnie. To jeden z najpiękniejszych tekstów o demokracji w historii. Ale jest w tym pewna ironia. Sam Tukidydes był politycznym przeciwnikiem Peryklesa. A jednak potrafi docenić jego wielkość i oddać sprawiedliwość jego wizji. Po śmierci Peryklesa Ateny wpadły w ręce demagogów. I wtedy dochodzi do jednej z największych katastrof militarnych w historii. Wyprawy sycylijskiej. Rok czterysta piętnasty przed naszą erą. Młody, charyzmatyczny i arogancki Alkibiades namawia ateńskie zgromadzenie do wielkiej wyprawy na Sycylię. Oficjalny powód? Pomoc sprzymierzeńcom. Prawdziwy cel? Podbicie całej wyspy, kontrola nad uprawami zboża, chwała i bogactwo. Ateńczycy wysyłają gigantyczną flotę, sto trzydzieści cztery okręty, pięć tysięcy sto hoplitów, tysiąc trzysta łuczników. To potężna armada. Dowództwo powierzone trzem strategom, w tym Alkibiadesowi i Nikiaszowi, który był przeciwny całej wyprawie. A potem dzieje się coś dziwnego. Tuż przed wypłynięciem ktoś obcina falusy kamiennym hermom, posągom Hermesa w całych Atenach. Świętokradztwo. Zła wróżba. Zaczyna się polowanie na czarownicę. Podejrzenia padają na Alkibiadesa. Flota wypływa. Rok później, gdy Alkibiades jest już na Sycylii, przypływa statek z Aten. Ma go zabrać na proces. Alkibiades wie, że zostanie skazany. Ucieka do Sparty. I staje się doradcą wrogów Aten. To brzmi jak scenariusz thrillera, ale to jest historia. Wyprawa kończy się totalną klęską. Ateńczycy tracą prawie całą flotę, tysiące żołnierzy. To początek końca ateńskiej potęgi. Tukidydes widzi w tym lekcję o hubris. Pisze, Ateny miały imperium. Perykles ostrzegał, państwem waszym zarządzacie już jak tyran. Zostać tyranem wydaje się rzeczą niesprawiedliwą, jednak przestać nim być jest na pewno rzeczą niebezpieczną. Ateny nie mogły się cofnąć. Ale ekspansja na Sycylię? To było za dużo. Przesadzili. I zapłacili za to najwyższą cenę. Jest w dziele Tukidydesa fragment, który sprawia, że studenci stosunków międzynarodowych dostają gęsiej skórki. Dialog melijski. Rok czterysta szesnasty przed naszą erą. Ateny otaczają małą wyspę Melos, neutralną kolonię spartańską. Wysłańcy ateńscy mówią do Melijczyków, poddajcie się albo zginiecie. Melijczycy próbują argumentować, jesteśmy neutralni. Nie stanowimy zagrożenia. Bogowie nas obronią, bo mamy rację.
A Ateńczycy odpowiadają lodowato: silniejsi robią to, co mogą, a słabsi znoszą to, co muszą. Nie ma tu miejsca na moralność. Nie ma miejsca na sprawiedliwość. Jest tylko prawo siły. Melijczycy odmawiają poddania się. Ateny zdobywają wyspę, zabijają wszystkich mężczyzn, kobiety i dzieci sprzedają w niewolę. To jest realizm polityczny w najczystszej, najbardziej przerażającej postaci. I Tukidydes nie ocenia. Nie mówi, czy to dobrze, czy źle. Pokazuje. To wasza sprawa, czytelniku, co o tym myślicie. A teraz suchar. Zaraza w Atenach? Tukidydes stwierdził, że największym szokiem było to, że żadna z ofiar nie doczekała reedycji jego książki. Jeśli podoba Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i napisz komentarz. To naprawdę pomoże rozwijać ten projekt. Na tym kanale eksperymentuję z różnymi narzędziami A I, aby tworzyć coraz ciekawsze treści. Chciałbyś o czymś posłuchać? Zostaw komentarz. Obiecuję zrobić odcinek, jeśli proponowany temat mnie zaciekawi. Tukidydes nie dokończył swojego dzieła. Książka urywa się nagle w środku zdania, w roku czterysta jedenastym przed naszą erą. Prawdopodobnie umarł niedługo po czterysta czwartym roku. Jego grób i pomnik były widoczne w Atenach jeszcze w drugim wieku naszej ery. Ale jego myśl przetrwała. W starożytności dzieło było pilnie czytywane. Potem, po upadku Cesarstwa Rzymskiego, Zachód o nim zapomniał. Przetrwało w Bizancjum. W piętnastym wieku, po upadku Konstantynopola, uciekinierzy przywieźli rękopisy do Włoch. Dzieło zostało przetłumaczone na łacinę i wydane drukiem w tysiąc pięćset drugim roku. Od tego czasu inspiruje polityków, filozofów, historyków. Machiavelli studiował Tukidydesa. Realizm polityczny, który zapoczątkował, wpłynął na całe pokolenia myślicieli. Współcześni badacze stosunków międzynarodowych wciąż się do niego odwołują. Pułapka Tukidydesa to termin używany do opisania sytuacji, gdy wschodzące mocarstwo zagraża hegemonowi. I za każdym razem pytanie brzmi, czy konflikt jest nieunikniony? Tukidydes napisał, że jego dzieło jest dorobkiem o nieprzemijającej wartości. I miał rację. Ponad dwa tysiące czterysta lat później jego spostrzeżenia wciąż są aktualne. Natura ludzka nie zmienia się. Ludzie wciąż kierują się interesem, strachem, ambicją. Państwa wciąż rywalizują o władzę. Kryzysy wciąż obnaża prawdziwą twarz społeczeństw. Propaganda wciąż ukrywa prawdziwe motywy za szlachetnymi słowami. Ale Tukidydes nie był fatalistą. Wiedział, że historia się powtarza, ale nie uważał, że wszystko jest z góry przesądzone. Pokazał, że złe decyzje prowadzą do katastrof. Że pycha niszczy imperia.
Że brak umiaru jest niebezpieczny. I może to jest największa lekcja z jego dzieła. Że powinniśmy działać w granicach swoich możliwości. Znać swoje mocne i słabe strony. Umieć je wykorzystać w umiarkowany sposób. Bo inaczej skończymy jak Ateny po wyprawie sycylijskiej. Albo jak Melos, które uwierzyło, że moralność obroni je przed flotą. Podsumowując, Tukidydes z Aten to arystokrata, który stracił wszystko. Żołnierz, który przeżył zarazę i wojnę. Historyk, który wynalazł nowoczesną historiografię. Myśliciel, który zrozumiał, że historia to nie mitologia, tylko ludzie działający zgodnie ze swoją naturą. Jego książka to nie jest przyjemna lektura. Nie ma tu baśni bohaterów bez skazy, szczęśliwych zakończeń. Jest brutalna prawda o naturze władzy, konfliktu i ludzkiej kondycji. Ale właśnie dlatego warto ją czytać. Bo prawda, nawet niewygodna, jest zawsze lepsza od złudzeń. Zostaw mi proszę komentarz, co sądzisz o tej wizji historii? Czy rzeczywiście natura ludzka jest niezmienna? Czy konflikty między mocarstwami są nieuniknione? A może Tukidydes był zbyt pesymistyczny i jednak jest nadzieja? To tyle na dzisiaj. Dzięki, że byliście ze mną. Do następnego razu.